Witam Państwa z tendencyjnym przeglądem wiadomości. To nie mój wynalazek, to jest taki nowy format, tak się teraz mówi. I ja po prostu wpisuję się w nową świecką tradycję takich tendencyjnych dzienników. Zresztą każdy dziennik telewizyjny, później każde, każdy przegląd informacji w innych mediach zawsze był tendencyjny, więc mój też tendencyjny. Wiadomość podana, jak sądzę, w miarę zwięźle i jakiś mój komentarz. I tak trochę z Polski, trochę ze świata. Zaczynamy pierwszy przegląd wiadomości z Polski. Dzisiaj sąd we Warszawie nie dopuścił wniosków dowodowych w sprawie Piński-Kaczyński, czyli Kaczyński przeciwko Pińskiemu. Kaczyński odwołał się do sądu, twierdząc, że Piński nie powinien się wtrącać w jego sprawy prywatne, a Piński, jak przypomnę, twierdzi, że Kaczyński jest homoseksualistą i że są na to dowody. Sąd nie dopuścił wniosków dowodowych. Jeżeli zatem dowody gdzieś są, to nie zostaną przedstawione na żądanie sądu, tylko uderzą w kampanii wyborczej, co jest dla Kaczyńskiego, będzie dla Kaczyńskiego klęską. Jak sądzę, sąd zrobił mu krzywdę. Być może na żądanie ministra Ziobry, którego wpływ na sądy, no, pośredni czy bezpośredni, jest chyba powszechnie znany. I mój komentarz, no, życie jest labiryntem, wszyscy wchodzimy w ślepe uliczki bez przerwy przez całe życie, ale one nie są do końca ślepe. Z każdej uliczki do końca życia jest wyjście, no, dla odważnych i pokornych, którzy są gotowi przyznać się do błędu. I życzmy Kaczyńskiemu, aby w końcu przed śmiercią znalazł wyjście z labiryntu. Skoro mowa o Janie Pińskim, to wspaniałą rozmowę opublikował dzisiaj, rozmowę z Piotrem Tymochowiczem, nie muszę przedstawiać człowieka, znany człowiek. Rozmowa jest o wielu rzeczach, o śmierci Leppera, o hakach na Kaczyńskiego. Nie przypadkiem rozmowa opublikowana no, parę godzin przed pierwszą rozprawą sprawy Kaczyński przeciwko Pińskiemu. Tymochowicz mówi gdzieś z kontynentu azjatyckiego, w tle ma nieruchome zdjęcia z Kambodży. Jest gdzieś na pewno w Azji, między Uralem i Indopacyfikiem. Gdzie on w tej Azji jest, tego nie chcę nawet zgadywać. Podobno ma ze sobą całe pudła, całe pudła dokumentów, które mu Andrzej Lepper przekazał dosłownie na dzień przed śmiercią. Po rozmowie w biurze Samoobrony, po kilku godzinach rozmowy z Januszem Maksymiukiem, Maksymiuk wyszedł, a wtedy Lepper miał przekazać od razu z miejsca Tymochowiczowi całe kartony dokumentów, które on gdzieś przechowuje. Cała rozmowa trwa ponad, dobrze ponad godzinę, jest warta wysłuchania, także ze względu na błędy Piotra Tymochowicza. Ja wskazuję je na Twitterze, na moim Twitterze, którego Państwu polecam. Najgorszy błąd to taka wypowiedź popędliwego w wypowiedziach Piotra Tymochowicza, cytuję z niewielkimi skrótami: byłem na dołku, bo zbyt intensywnie z Rosjanami odbierałem dług. Jeszcze z Polski sześćdziesięciu pięciu mniej więcej delegatów partii Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna w sobotę zademonstrowało na kongresie w siłę, zwartość, gotowość. Menedżer Brauna, Włodzimierz Skalik, liczy na to, że, jak sądzę, że Konfederacja się nie rozpadnie i że fenomen Brauna w polityce będzie trwał, a dochody wraz z nim, bo w końcu o to chodzi menedżerowi. Ale ja na miejscu Skalika rozejrzałbym się za nową inwestycją. Marek Jurek, jego poprzednia inwestycja polityczna, był lepszej jakości aktywem inwestycyjnym, dał lepszy zwrot, były tam lata chude, ale gdy został europosłem, pieniądze płynęły szerokim strumieniem. Rozejrzałbym się za kimś nowym, siebie nie polecam, ale na pewno ktoś się znajdzie. Gazeta Rzeczpospolita, ostatnio własność, współwłasność George'a Sorosa, który wspomaga takie inicjatywy medialne, donosi, że wojska obrony terytorialnej W O T budują siły powietrzne. Wokół Warszawy powstają trzy garnizony, w tym jakieś, czy w istniejących koszarach, być trzy bataliony, być może trzeba będzie w, w okolicach, jeśli dobrze pamiętam, Bożęcina, właśnie, w Bożęcinie po drodze na Leszno i Kampinos, Kampinos będzie trzeba może zbudować jakieś, jakieś albo jakąś budowlę nową, albo jakieś ustawić kontenery dla żołnierzy W O T u, bo tam chyba nic nie ma. W każdym razie takie trzy miejsca wskazują na to, że być może PiS liczy, PiS, no Kaczyński, Błaszczak liczą na to, że będą rządzić jeszcze wtedy, kiedy uda się uformować te bataliony i będą mogli ich użyć do osaczenia niepokornej ludności Warszawy, gdyby coś tu się działo. W swoim czasie służyły do tego jednostki nadwiślańskie, które miały być nawet użyte w, w czasie, pod koniec rządów Olszewskiego i Macierewicza, no ale to zostawmy, bo miało być krótko.
To jest pytanie, czy minister Błaszczak chce skierować wojska lotnicze obrony terytorialnej do bombardowania Warszawy na wypadek jakiegoś ataku na rząd, w obronie rządu, jak to kiedyś w obronie rządu zaatakował z góry, z powietrza zamachowców Piłsudskiego w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku generał Ostoja Zagórski. Nie oczekuję odpowiedzi od ministra Błaszczaka. Świeże badanie z Uniwersytetu Tomasza Jeffersona w Filadelfii w U S A prowadzi do wniosku, że nanocząsteczki lipidowe używane do różnych celów w medycynie, użyte do przenoszenia M R N A w tak zwanych szczepionkach mogą hamować lub zmieniać reakcję immunologiczną u myszy. No na razie zbadali to u, u myszy. Cały czas czekamy na to, co się wydarzy po wielkiej epidemii szczepień. Dzieją się rzeczy, no jest naglica, choroba nagłych zgonów, ale ona nie dotyczy jakiejś bardzo dużej populacji, znaczy dużej, ale w skali ludności świata nie jest to jakoś dużo, zwłaszcza że te szczepionki M R N A podano tylko ludności, czy części ludności części świata. Natomiast zapowiedzi znawców, czy rzekomych znawców, to się okaże, z czasów tej epidemii, mogą nas niepokoić, bo być może efekty będą spóźnione. Czekamy, obserwujemy i nie dajemy się oczywiście zmylić opowieścią o long covidzie, czy długim covidzie oraz o innymi wyjaśnieniami dziwnych wypadków medycznych. Po wakacyjnym rajdzie na giełdach, który podobno był spowodowany nadziejami na zmianę polityki Fedu, w Jackson Hole dwa ty-, niespełna dwa tygodnie temu szefowie banków centralnych ogłosili, że nie będzie zmiany polityki banków centralnych, że będą restrykcje, że pieniądza ma być mniej i w związku z tym tanieją już tam któryś dzień akcje i jednocześnie dług rządów tanieje. Dług Stanów Zjednoczonych zmierza ku dnu. Sprzed wakacji, dwudziestego któryś tam czerwca, dług rządu polskiego tak bardzo nie tanieje, ale to nie jest istotne dla, dla historii. Polska jest małym krajem i dług w wolumenie długu globalnego jest niewielki. Teraz coś pan, Państwu pokażę, bo mam taką planszę, narysowałem sobie flamastrem, to czy Państwu narysowałem.
Druk dolarów rósł ze stałym, monotonnym, powiedziałbym, przyspieszeniem i nie za szybko. Od czasów Nixona, kiedy dolar oderwał się od pokrycia w złocie. Tak naprawdę wcześniej ten druk dolarów podskoczył zaraz po drugiej wojnie światowej, ale to były niewielkie zmiany. Upadek Związku Radzieckiego i ten moment imperialny, który zaraz Państwu pokażę na obrazku, nic nie zmienił w tendencji, czyli dalej z niewielkim przyspieszeniem rósł, rósła ilość pieniędzy, dolarów w obiegu. Natomiast w momencie imperialnym, czyli w początku lat dziewięćdziesiątych, zaczął gwałtownie rosnąć indeks D J I, Dow Jones, czyli główny indeks głównej giełdy w Nowym Jorku. Impulsem do tego wzrostu nie był ten nadmiar dolarów, których przybywało już wcześniej, tylko projekt globalnego imperium, czyli moment imperialny. Załamania indeksu D J I przyszły na początku wieku dwudziestego pierwszego, kiedy załamywał się projekt imperialny, chociaż jeszcze wydawało się, że, że jest bardzo, bardzo obiecujący. I obserwujmy, co dalej, bo widzimy właśnie te spadki na, na giełdach po rajdzie wakacyjnym. To jest obrazek, obrazek, na którym na czarno, przepraszam, pokazałem to Państwu do góry nogami, więc pokażę jeszcze raz. Błąd w realizacji filmu. I tutaj widać na czarno wzrost, wzrost czy przyrost, przy, przybywanie dolarów w obiegu drukowanych przez Rezerwę Federalną, a na czerwono widać, jak na początku lat dziewięćdziesiątych czerwona linia, czyli indeks D J I, indeks giełdy, odrywa się ku górze od tego dodruku na czarno. Na pomarańczowo zaznaczyłem to kreską moment imperialny. Jeżeli teraz znowu zobaczymy, jeżeli zobaczymy, że giełdy trwale zniżkują, że bessa nadeszła, to prawdopodobnie oznacza, że Imperium Americanum, które nie jest imperium amerykańskim tak naprawdę, bo Ameryka jest wehikułem, narzędziem, jest żywicielem pasożyta, że to imperium globalne zapada się i nie warto już naprawdę na nie stawiać. Ale o tym oczywiście w dłuższych pogadankach, bo to nie jest temat na taką krótką wiadomość.
W Niemczech, przepraszam, jeszcze będzie o Ameryce. Sędzia Aileen Cannon, sędzia federalna na Florydzie, mianowana przez prezydenta Trumpa. Tam sędziowie, to jest bardzo skomplikowany system, ale sędziowie są zarówno mianowani, tak jak u nas, jak i wybierani. Więc mianowana sędzia Aileen Cannon, ustanawiając nadzorcę sprawy, sprawy ukradzionych przez F B I dokumentów z domu Trumpa, zakazała no Bidenowi czy rządowi, czy też Departamentowi Sprawiedliwości, Ministerstwu Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych korzystania z ukradzionych dokumentów Trumpa. Okazało się, że tych jest ich ponad tysiąc, z czego tylko kilkadziesiąt bodajże, jeżeli nie kilkanaście, ma, ma klauzulę nadaną, którą zresztą prezydent zawsze każdą klauzulę może zdjąć, bo ma najwyższą władzę, ma taką królewską władzę na cztery lata w Ameryce. Okazało się, że wśród zrabowanych materiałów są dokumenty medyczne, korespondencja podatkowa i sprawy księgowe Trumpa, co oczywiście wskazuje na to, że chodzi o, po prostu też o wydobycie innych potencjalnych punktów zaczepienia do tego, żeby Trumpa zwyczajnie zamknąć w więzieniu. W lewacko-lewicowych, postępowych debatach, które oglądają setki tysięcy Amerykanów na YouTubie, w tej chwili już pada pytanie, na ile lat Trump pójdzie siedzieć. No ale to jest dzielenie skóry na niedźwiedziu. Zresztą jeżeli będzie w areszcie i będzie kandydował do, oczywiście jeżeli w tym areszcie go ktoś nie zabije, ale jeżeli będzie z aresztu kandydował na prezydenta Stanów Zjednoczonych, to z całą pewnością wygra ogromną, ogromną większością. No i mój komentarz. A jeszcze jedna informacja. Rzeczniczka Bidena, murzynka i lesbijka z Haiti, twierdziła jeszcze niedawno, że szef, prezydent o tym nalocie na dom Trumpa dowiedział się dopiero z mediów. Może o fakcie dowiedział się z mediów, ale właśnie dowiadujemy się wczoraj chyba, że Biden żądał tych dokumentów już w maju. Na jego żądanie zostały wykradzione z domu Trumpa. Spokojnie. Spokojnie, spoko. Normalsi w Stanach Zjednoczonych nie mają wygrać jak najszybciej i jak najłatwiej. Mają wygrać jak najskuteczniej i jak najtrwalej, bo to ma być zmiana dla świata, a nie tylko jakaś tam jedna polityczna zmiana w samej Ameryce. I wiadomości, <clears throat> wiadomość jeszcze z Niemiec, minister z Niemiec i z Włoch, minister Annalena Baerbock, szefowa Zielonych, koalicjanta w rządzie niemieckim, partii, która jest pod szczególną opieką niemieckiego, przepraszam, amerykańskiego głębokiego państwa, parę dni temu powiedziała, że będzie pomagać Ukrainie, cokolwiek o tym myślą niemieccy wyborcy. Niemieccy wyborcy mają stulić pysk. Tymczasem kandydat na prawdopodobnie na wicepremiera Włoch po wyborach dwudziestego piątego września, w tę niedzielę za niespełna dwa tygodnie, Salvini, szef Ligi, podobno neofaszystowskiej, powiedział w sobotę na konferencji bardzo wprost, że no, trzeba znieść sankcje na Rosję, bo one szkodzą Europie, a nie Rosji. To nie do końca prawda. To, że Rosjanie zamknęli gaz, który płynie rurociągiem Nord Stream jeden, dowodzi, że Rosjanie też chcą zniesienia sankcji. Uwaga, Rosjanie chcą zniesienia sankcji, Europa potrzebuje zniesienia sankcji. Pytanie, komu na nich zależy, jeżeli obie strony tego sporu by chciały je znieść. Niewątpliwie ciche negocjacje trwają, wojny na Ukrainie prawie nie ma, co dowodzi, że coś się dzieje. I to jest wielka nadzieja dla nas, ponieważ ta wojna nikomu nie jest potrzebna. Kończę na tym, dziękuję Państwu za uwagę. Proszę o uwagi nie tylko o samych informacjach z komentarzami, ale również o tym, czy ten format Państwu odpowiada. Jeszcze mam pytanie, czy mam przedzielać te doniesienia dżinglem. Dżingiel nie, nie będzie oczywiście mechaniczny, automatyczny, wygenerowany, tylko będę generował go sam. Może brzmieć na przykład jako, tak, jako bzz, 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 albo coś takiego. Proszę o, oczywiście o wskazanie mi, jak to powinno być, o kciuki, komentarze i o subskrypcję.